Hej wszystkim, witajcie, tu Adrianna. Dziś zapraszam Was na film z czterdziestoma... Jak pokazać czterdzieści? czterdzieści? Jak? Nie, źle. czterdziestoma trikami, które naprawdę Wam się przydadzą. To nie będą triki w stylu idź nad jezioro o północy, obróć się dwa razy, zakaszel i schudniesz dziesięć kilo. Nie, to będą triki, które naprawdę się przydadzą i które ja również stosuję w codziennym życiu, więc nie przedłużając, przechodzę do filmu. Chciałabym Wam jeszcze tylko powiedzieć, że córeczka moich znajomych zachorowała na nowotwór, więc w opisie i w pierwszym komentarzu pod filmem zostawię Wam link do zbiórki. Jeżeli możecie, to proszę przyślijcie kilka złotych, to na pewno bardzo pomoże. A my już przechodzimy do filmu. Ruszamy! Pierwszy lifehack i chyba mój ulubiony: zamiast kremu do rąk na co dzień używaj kremu z filtrem. Dlaczego? Dlatego, że promienie U V w dużym stopniu przyspieszają starzenie naszej skóry, a w starszym wieku ludzie mają pomarszczone ręce z plamami, przebarwione. I jeżeli teraz zaczniemy stosować kremy z filtrem, to na starość nasze rączki będą wyglądały dużo młodziej i wszystkie koleżanki w klubie emeryta będą nam zazdrościć. Serio, ja uwielbiam ten lifehack i w mojej każdej torebce jest krem z filtrem. Oczywiście stosuję go na dzień, nie na noc. Na noc nie ma promieni U V, więc nie ma po co, ale polecam, to jest genialne. Lifehack numer dwa. Zamiast mydła do mycia rąk w płynie, używaj tego w kostce. Dlaczego? Po pierwsze jest tańsze, starcza na dłużej, jest delikatniejsze dla rąk i powoduje, że mniej się wysuszają. I jak wybierzemy mydło, które jest pakowane w papier, a nie w plastik, to zawsze wytwarzamy mniej plastiku i jesteśmy trochę bardziej pomocni naturze. Lifehack numer trzy. Na koniec dnia wycieraj ekran swojego telefonu wacikiem nasączonym żelem antybakteryjnym, dlatego że na ekranie naszych telefonów znajduje się naprawdę dużo bakterii. No wiecie, niektórzy to nawet zabierają swoje telefony do łazienki. No ja nie wiem, jak tak można robić. Ja tak nigdy nie robię. Lifehack numer cztery. Sypcie do garnka sól wtedy, kiedy woda już się zagotuje. Bo jeżeli nasypiecie soli wcześniej, to spowoduje ona, że woda będzie gotowała się wolniej. Więc jeżeli zależy Wam, żeby szybko przygotować makaron, to osólcie wodę dopiero po wrzuceniu tego makaronu, kiedy woda będzie wrzała. Jeżeli masz opadającą powiekę albo ciężką powiekę, o widzicie, tak jak ja, moja powieka nie jest super duża, nie mam takiej wielkiej powieki i chciałabyś nosić kreski na oczach, ale za bardzo Ci te oczy przytłaczają, to zamiast rysowania kreski na powiece, weź ciemny cień i po prostu przyciemnij obszar między rzęsami. To spowoduje utworzenie cieniutkiej kreseczki, która zagęści Twoje rzęsy, a jednocześnie nie obciąży powieki. Jeżeli masz blisko siebie osadzone oczy, tak jak ja, to unikaj nakładania ciemnego cienia tutaj, na początku powieki. Nigdy nie wiem, czy to jest zewnętrzna, czy wewnętrzna strona. Powiem na początku, wszyscy wiedzą, o co chodzi. Bo to jeszcze optycznie wtedy zbliży te oczy. Żeby oczy od siebie oddalić, to najlepiej ciemny cień nakładać w kącikach, a tutaj nakładać jakiś rozświetlacz. Dla jeszcze lepszego efektu można dodać ten rozświetlacz także Tutaj, wtedy oczy będą jeszcze bardziej oddalone. Ja dzisiaj zapomniałam to zrobić. Lifehack numer siedem. Jeżeli jesteście fanami makaronu i lubicie swój makaron posypywać serem na sam koniec, ale chcecie się zdrowiej odżywiać albo jesteście na diecie, no i nie posypujecie serem, bo wiadomo, ser jest tłusty, to bardzo serdecznie polecam Wam płatki drożdżowe. Ja już od wielu, wielu lat używam w swojej kuchni płatki drożdżowe, dlatego że są bardzo zdrowe, wyglądają jak taki potarty ser. Mm, dobra. No naprawdę są dobre. Smakują serowo, smakują bardzo podobnie do parmezanu, a mają mnóstwo witamin i są fantastyczne na cerę, włosy, paznokcie i wszystko. Ja dosłownie posypuję płatkami drożdżowymi wszystko, więc jeżeli chcecie wybrać zdrowszą alternatywę niż ser, to polecam. Idealne do posypywania. To nie było sponsorowane. A szkoda. Lifehack numer osiem. Jeżeli chcecie umyć swoją szczotkę i denerwuje Was to, że trzeba wyciągnąć stamtąd włosy i nie ma jak tego wyciągnąć, bo to nie wychodzi, to idealnie do mycia szczotki i do wyciągania z niej włosów sprawdzi się pędzelek do farb. Takie pędzelki można kupić tanio w Naturze, Rossmannie i każdej drogerii. Wystarczy najtańszy, a świetnie sprawdza się do mycia szczotek. Przede wszystkim do wyciągania tych włosów. Lifehack numer dziewięć. Jeżeli Wasz lakier do paznokci się zassał i nie możecie go otworzyć, to dużo łatwiej będzie Wam otworzyć ten lakier, jeżeli założycie lateksową rękawiczkę albo obwiniecie główkę lakieru gumką recepturką. Ja akurat nie mam tutaj lakieru, ale pokażę Wam tutaj. O, tutaj nawijamy gumkę recepturkę i wtedy dużo łatwiej się otwiera. Lifehack numer dziesięć i kolejny lifehack, który uratował mi włosy i spowodował, że teraz mogę myć włosy raz w tygodniu, dwa razy w tygodniu, a kiedyś myłam włosy codziennie, to używajcie delikatnych szamponów do mycia skóry głowy. Jeżeli Wasza skóra głowy często się przetłuszcza, Wasze włosy są przez to tłuste i obciążone, to wiem, co wtedy się robi. Najczęściej idzie się do Rossmanna i kupuje się jeszcze mocniejszy szampon, a to właśnie zła droga. Kupcie delikatny szampon. A dlaczego? Dlatego, że być może Wasza skóra głowy jest bardzo przesuszona i reaguje większym wytwarzaniem sebum, żeby tą skórę nawilżyć. Więc im mocniej tą skórę wysuszacie, tym mocniej ona wytwarza to sebum. U mnie było na przykład tak, że moja skóra głowy zaczęła się bardzo przetłuszczać, poszukałam informacji w internecie, kupiłam delikatny szampon i teraz jest naprawdę dobrze. Lifehack numer jedenaście, który również dotyczy skóry głowy i przetłuszczania się. Pamiętajcie, żeby bardzo dobrze wypłukać szampon z Waszej skóry głowy, dlatego że jeżeli drobinki szamponu zostaną na skórze głowy, to skóra będzie chciała je od siebie odsunąć, produkując właśnie sebum i chce je wypchnąć, chce wypchnąć te drobinki, wtedy wytwarza więcej sebum, wtedy tworzy płaszcz ochronny, więc być może właśnie też dlatego Wasza skóra głowy mocno się przetłuszcza. Delikatny szampon, dokładne mycie skóry głowy i Wasza skóra głowy będzie taka, a jeżeli nie będzie taka, to może już trzeba wybrać się do dermatologa, bo może są tam jakieś problemy. Kolejny trik teraz z dietetycznej kategorii. Jeżeli kochacie cukier, jeżeli nie wyobrażacie sobie herbaty, ciasta czy innych deserów bez cukru, to zainteresujcie się ksylitolem. Zdrowsza alternatywa, mniej kalorii, nie podnosi poziomu cukru we krwi i działa dobrze na zęby.
I smakuje bardzo podobnie do cukru. Jeżeli jesteście blondynkami albo brunetkami i nie lubicie ciepłych, rudych odcieni na waszych włosach, to nie musicie kupować oddzielnego niebieskiego szamponu. Wystarczy, jak do waszego szamponu dodacie kilka kropel gencjany. Naprawdę delikatna ilość gencjany, którą kupicie w aptece, która jest bardzo tania, spowoduje, że wasz odcień na włosach będzie dużo chłodniejszy. Lifehack numer czternaście. Jeżeli nie macie dużego problemu z poceniem się i chcecie przejść na bardziej naturalną pielęgnację, to polecam Wam ałun. To jest taki naturalny kryształ. To jest solone? Mm, solone, dobre. No, ja to kiedyś miałam pod pachami. Co ja robię? Ałun nie jest antyperspirantem, czyli nie zablokuje pocenia się, ale spowoduje, że pot nie będzie miał brzydkiego zapachu i delikatnie to pocenie się zahamuje. Nie jest do końca pewne, czy aluminium w naszych antyperspirantach jest zdrowe, więc jeżeli nie musicie go używać, no to lepiej go nie używać, a jeżeli musicie, to na przykład możecie ograniczyć używanie antyperspirantów rano, a na noc, żeby skóra troszeczkę pooddychała, możecie właśnie używać taki naturalny ałun. Taki antyperspirant również dostaniecie w drogerii i jestem pewna, że możecie go kupić w Rossmannie. Lifehack numer piętnaście, znów dietetyczny, awokado dojrzeje szybciej, jeżeli zawiniecie je w gazetę, szarą gazetę i położycie obok jabłka. Trik numer szesnaście, balsam do ust, szczególnie taki, który zawiera w sobie olejek rycynowy, nada się również świetnie jako balsam do brwi. Jeżeli jeszcze dodatkowo ma olejek rycynowy, to nie dość, że je pięknie nawilży, to jeszcze do tego delikatnie przyciemni. Lifehack numer siedemnaście, jeżeli chcecie, żeby wasz odcień na paznokciach był intensywniejszy, to jako bazę nałóżcie biały lakier do paznokci. Biały lakier do paznokci także pomoże w tym, żeby kolorowy lakier nie zostawił na naszych paznokciach plam. Lifehack numer osiemnaście. Czy wiecie, że pomadka do ust, którą delikatnie nałożymy na nasze dłonie, rozsmarujemy i nałożymy na włosy, delikatnie je nabłyszczy i wygładzi? To jest świetny, naturalny sposób, który tych włosów nie zniszczy i jest idealny dla wszystkich dziewczyn z puszącymi się włosami. No bo wiadomo, no nie zawsze nosimy w swojej torebce lakier do włosów, a pomadkę mamy zazwyczaj w swojej torebce zawsze. Zazwyczaj zawsze masło maślane. I lifehack numer dziewiętnaście. Jeżeli zdrapiecie delikatnie pomadkę, to możecie ją także użyć jako krem do rąk. Oczywiście w skrajnych przypadkach, bo jak już mówiłam, ja jako krem do rąk najbardziej polecam krem z filtrem U V. Trik numer dwadzieścia. Do mycia wanny, prysznica czy płytek lepiej niż szczotka sprawdzi się gąbka kuchenna, bo nie dość, że moim zdaniem lepiej czyści brud, to jeszcze nie porysuje nam tych powierzchni. Trik numer dwadzieścia jeden. Jeżeli masz delikatny szampon, który nie do końca się pieni, to pamiętaj, żeby bardzo mocno spłukać swoje włosy, bo im bardziej mokre włosy, tym szampon lepiej będzie się pienił. Możecie także rozmasować go na dłoniach z odrobinką wody, już wtedy stworzycie taką pianę i wtedy też tutaj na głowie wszystko będzie się lepiej pienić. Jeżeli macie puszące się włosy i często tutaj odstają Wam antenki, o widzicie, jak mi odstają, kiedy nie zastosuję różnych trików, to możecie wziąć lakier do włosów, Psiknąć go na dłoń, on będzie wtedy w takiej płynnej postaci, rozmasować go i w ten sposób przyklepać włosy. Ja zawsze tak robię, zanim wyjdę z domu, bo jeżeli tak nie zrobię, to moje baby hairy po prostu sterczą mi jak antenki. Lifehack numer dwadzieścia trzy. Nie daj się wciągnąć w obsesję oleju kokosowego na włosy. Bardzo często się mówi, że olej kokosowy świetnie sprawdza się na włosy i tak, ale nie każde. Olej kokosowy zazwyczaj sprawdzi się na włosach prostych, a jeżeli masz włosy puszące się, to olej kokosowy najprawdopodobniej to puszenie jeszcze wzmoże. Trik numer dwadzieścia cztery. Jeżeli potrzebujesz mocnego wygładzenia włosów, jeżeli chcesz, żeby Twoja odżywka była jeszcze bardziej wygładzająca i ja robię to zawsze, kiedy prostuję swoje włosy i chcę, żeby były idealnie gładkie, to dodaję sobie kilka kropel serum na końcówki po prostu do odżywki. Wtedy już na etapie mycia i odżywiania ja te włosy sobie dociążam, no i później jeszcze aplikuję po zmyciu tej odżywki, jeżeli mam już wytarte włosy. Jeżeli tylko nie macie bardzo cienkich włosów z ogromną tendencją do przetłuszczania się i do obciążania, no to możecie spróbować. Może też tak ładnie dociąży i wyprostuje Wam włosy jak moje. Lifehack numer dwadzieścia pięć. Nie używaj tradycyjnego ręcznika frotę do wycierania włosów, dlatego że on te włosy jeszcze niszczy i puszy. Najlepszym sposobem na wycieranie włosów i najtańszym i najdelikatniejszym jest po prostu stara, zwykła, bawełniana koszulka. Trik numer dwadzieścia sześć. Nie dajcie się nabrać na mocno nawilżające peelingi, tylko zawsze sprawdzajcie skład, dlatego że w bardzo dużej ilości peelingów w drogerii znajduje się olej parafinowy, który wcale tej skóry nie nawilża, tylko ją oblepia. Jeżeli wasz peeling ma różne olejki, olej kokosowy, shea, shea czy jaki tam inny olej, to super, ale jeżeli ma olej parafinowy, no to nie. A już w ogóle, jeżeli chcecie fajny, tani peeling, który będzie najlepszym peelingiem, to po prostu użyjcie kawy, to jest najlepszy peeling i najtańszy. Trik dwadzieścia siedem. Zapamiętajcie jedną zasadę. Olej kokosowy, który posiada zapach, nadaje się do pielęgnacji ciała i włosów, jak mówiłam, jeżeli macie włosy proste, ale nie nadaje się absolutnie do smażenia, do pieczenia albo do innych rzeczy, w których wchodzi obróbka cieplna. Do takiego użycia nadaje się olej kokosowy rafinowany, bo jeżeli użyjecie do smażenia i do jakiejś obróbki cieplnej oleju kokosowego, który ma zapach i który jest nierafinowany, to wytworzy się podczas tego procesu wiele rakotwórczych substancji. Więc olej do smażenia super, ale tylko rafinowany, a nierafinowany do pielęgnacji. Trik dwadzieścia osiem. Jeżeli macie cienkie włosy i nie chce Wam się zagłębiać w składy i nie interesują Was składniki zawarte w produktach, chcecie tylko szybko wejść do drogerii i wziąć dla siebie szampon, to najczęściej szampony, które nie mają w sobie substancji nawilżających i obciążających, będą w przeźroczystych opakowaniach. Więc jeżeli chcecie szybko sięgnąć po szampon dla cienkich włosów, to ten w przeźroczystym opakowaniu najpewniej będzie dla Was. Lifehack numer trzydzieści. Kiedy dobieracie kolor podkładu, to Nigdy nie dobierajcie go tylko na podstawie światła w drogerii. A dlaczego? Dlatego, że w drogerii mamy chłodne, niebieskie światło, w którym wszystko wygląda dobrze. Najlepiej zrobić sobie jakąś ciapkę na żuchwie, wyjść z drogerii i zobaczyć, czy wtedy ten kolor nam pasuje, no bo światło w drogerii może naprawdę wiele przekłamywać. Perfumy dużo lepiej trzymają się na nawilżonej skórze, więc jeżeli aplikujecie je tu, tu, to pamiętajcie, żeby ta skóra była nawilżona, nie była sucha. Możecie nawet przed aplikacją nałożyć trochę wazelinki albo jakiegoś bezzapachowego kremu i wtedy perfumy naprawdę długo będą się utrzymywać. Trik trzydzieści trzy. Jeżeli nie masz suchego szamponu, skończył Ci się, a masz awaryjną sytuację, to możesz równie dobrze użyć pudru transparentnego. Może nie sprawdzi się aż tak dobrze, ale na pewno włosy nie będą już tak tłuste. Efekt większych ust uzyskasz wtedy, kiedy na łuk Kupidyna nałożysz rozświetlacz, a pod usta nałożysz ciemny cień, który stworzy lekki cień i będzie dawał wrażenie, że dolna warga jest tak duża, że aż rzuca cień. Pamiętajcie tylko, żeby oczywiście działać delikatnie i nie wyrysować sobie jakiejś wielkiej czarnej krechy. Jeżeli macie tłustą, przetłuszczającą się, mieszaną cerę, to spróbujcie baking. Naprawdę powoduje, że możemy wytrwać cały dzień bez poprawiania makijażu i bez, wiecie, jakichś bibułek matujących czy poprawiania pudru. Ja byłam tym typem osoby, która poprawiała swój makijaż co pół godziny, dlatego że od razu zaczynałam się świecić, a teraz jak używam bakingu, to naprawdę mogę z czystym sumieniem powiedzieć Wam, że mogę cały dzień nie poprawiać makijażu i nie będę się świeciła jak lampa albo jak kula dyskotekowa. Trik numer trzydzieści sześć. Nie nakładajcie różu w ten taki klasyczny sposób, jak to się mówi, żeby uśmiechnąć się i nałożyć na te jabłuszka tutaj, dlatego że w ciągu dnia non stop tak nie wyglądamy, nie uśmiechamy się cały czas, tak? Tylko mamy normalną twarz, więc jeżeli nałożymy sobie róż, jak jesteśmy uśmiechnięci, to później ten róż nam opadnie i będzie za nisko. Więc najlepiej nałożyć róż bez żadnych grymasów i bez uśmiechania się tutaj, żeby nie mieć go później za nisko. Trik trzydzieści siedem. Biała kredka na linię wodną spowoduje, że nasze oczy nie dość, że będą większe, to jeszcze spojrzenie będzie bardziej otwarte i wypoczęte. Trik trzydzieści osiem. Jeżeli falujesz, lokujesz sobie włosy i chcesz, żeby utrzymały się dłużej, to oczywiście zaaplikuj lakier do włosów, ale dopiero wtedy, kiedy te włosy, te loki, jak to powiedzieć, wystygną, wystudzą się, bo jeżeli nałożysz lakier wtedy, kiedy włosy są jeszcze gorące, to bardzo szybko się rozprostują. Trik trzydzieści dziewięć. Jeżeli nie masz bazy pod cienie, niczym się nie przejmuj, wystarczy korektor. Najlepiej korektor matujący, który nałożycie tutaj i również świetnie podbije cień i spowoduje, że będzie na naszej powiece przez cały dzień. I ostatni trik numer czterdzieści. Jeżeli chcesz, żeby Twoje kosmetyki do pielęgnacji, szczególnie do pielęgnacji twarzy, były dłużej świeże i lepiej działały i powodowały, że skóra będzie bardziej ukojona, to trzymaj je w lodówce. Po ciężkim dniu nałożycie sobie na twarz wieczorem taki schłodzony krem, to jest naprawdę wyższy poziom komfortu. I tak, kochani, to już wszystkie lifehacki, które chciałam Wam pokazać. Jeżeli film Wam się podobał, zostawcie kciuka w górę, napiszcie, który trik był dla Was najfajniejszy, a ja już się z Wami żegnam i do zobaczenia już niedługo.
Zasubskrybujcie kanał, wpadajcie na Instagrama i pa pa!